Moi drodzy, wierni przyjaciele, znajomi, towarzysze życiowych dróg z diecezji warszawsko-praskiej, z archidiecezji warszawskiej, ci wszyscy, którzy zostawiliście i uformowaliście we mnie tak wiele cudownych darów razem z Panem Bogiem, staję dzisiaj przed Wami jako biskup radomski. Dziękując Wam za to wszystko, co do tej pory miałem okazję razem z Wami przeżywać. Za to wszystko, co było i jest pięknem Waszego życia, Waszej miłości ofiarnej, Waszego poświęcenia, Waszej troski o to, aby chronić i budować wspólnotę. Za to wszystko, co jest wyjątkową tajemnicą działania Boga pośród Was. W tych wszystkich odsłonach, które są nieraz pełne radości i uniesień, nieraz może bardziej zauważane poprzez łzy płynące po policzkach, ale sprawiające czy potwierdzające, że w duszy jest jasność Boga i pragnienie, aby to Boże światło oświecało i towarzyszyło na każdym etapie życia. Dziękuję Wam, drodzy biskupi, dziękuję drodzy kapłani, dziękuję osoby życia konsekrowanego. Dziękuję Wam, małżonkowie, rodzice, dziadkowie, w tych wszystkich różnych stopniach i tajemnicach naszych rodzinnych refleksji. Dziękuję Wam, drodzy uczniowie i absolwenci Władysława czwartego i tak wielu wspólnot, miejsc, w których żeśmy spotykali się, żyli, przeżywali. Dziękując Wam, wierzę, że dzięki Wam wchodzę z wielkim darem dla wspólnoty radomskiej, ale jednocześnie też i z wielką nadzieją, że to wszystko, co tutaj się rozwinęło i trwa, będzie dalej się rozwijało. Że to wszystko, co dzięki Wam Pan Bóg mi ofiarował, będę potrafił włączyć i rozwinąć to, co jest tajemnicą Jego życia w Kościele Radomskim. Niech Bóg Wam wszystkim błogosławi, niech wspiera, niech umacnia, niech prowadzi nas ku świętości.